Witam Was widzowie na kanale Bob Inwestycje. Dzisiaj nagrywam jedynie sprostowanie do wczorajszego odcinka, ponieważ wczoraj błędnie poruszyłem temat. Powiedz przepraszam, że użycie zwrotu jak Bob każe. Była to przenośnia do tego, że Bob ma bardzo pozytywną opinię na temat Antwerpu. Nikomu nie każe inwestować w Antwerp, tylko jego subiektywna opinia. Otwórz nawias. Powiedz, że się pomyliłeś i będzie dobrze, zamknij. A, tego nie miałem czytać. No generalnie mój błąd, przepraszam. Wczorajsza analiza tygodnia powinna wyglądać mniej więcej tak. Miała ona opisywać spadki supply'u Antwerpu, Sztokholmu oraz wzrostu supply'u Paryża po ostatnim IEM-ie w Kolonii. Jednakże się nie dogadaliśmy z wysłanym mi materiałem. Bardzo Was przepraszam. Dzisiaj nagrywam jedynie sprostowanie. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Ode mnie to dzisiaj wszystko. Ode mnie to dzisiaj na wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Taki krótszy materiał. Przepraszam Was za wprowadzenie najprawdopodobniej w błąd. Ode mnie to dzisiaj na wszystko. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz napisaniu w komentarzu, co o tym sądzicie. Ode mnie dzisiaj to na wszystko. Strzała!